Cześć wszystkim i witam Was w kolejnym odcinku niszczenia różnych książek. I dzisiaj zajmiemy się książką pod tytułem Tom 2, jak widzicie. Także bez dalszych wstępów zapraszam do oglądania. Pierwsze zadanie to jest coś takiego: wytnij, zrób spadającą gwiazdę, rzucając pomyśl życzenia. Tak, widzicie, mamy tutaj taką gwiazdę, trochę mi przypomina taką betlejemską, ale to nieważne, wygląda bardzo fajnie. Na początek na przyspieszeniu zobaczycie, jak ją koloruję, a potem ją wytniemy i po prostu ja ją rzucę, myśląc jakieś życzenie. Oczywiście nie będę wam mówić, jakie to będzie życzenie, ale ogólnie zapraszam Was do wykonywania właśnie tego zadania, czyli najpierw kolorowania.
Ok, słuchajcie, tak wygląda ta gwiazda. Może nie wygląda najlepiej, bo trochę mi się podarła przez to, że papier jest dosyć cienki, ale wygląda tak. No. Więc myślę, że zrobię to na biurku. Chodzi o to rzucanie, trochę to zrobię miejsce. I bum! Nie, czekajcie, ten rzut nie wyszedł. Że myślę życzenie i może tak. O, no dobra. 3 rzuty wystarczą. I pamiętajcie, że żeby nie pisać, co wy byście pomyśleli jako życzenie, bo jeżeli ktoś wypowie swoje życzenie, no to ono się nie spełni, także pamiętajcie o tym. Przechodzimy do kolejnego zadania. Kolejne zadanie to manifest. My niżej podpisani nie chcemy, aby tęcza była smutna. Zgłaszamy pomysł, aby od dzisiaj tęczę zawsze rysować uśmiechniętą. Tak, czyli widzicie, tak jak rysujemy tęczę normalnie, no to wygląda ona smutną, a teraz jest uśmiechnięta. Także ja tutaj się podpiszę oraz też dam podpis za autora tej książki i pokoloruję tę tęczę, także zobaczycie to wszystko na przyspieszeniu.
Ok, kolejne zadanie to bądź człowiekiem pierwotnym. Opisz swoje życie jako rysunek naskalny. Jak widzicie, mamy tutaj już coś narysowane, ale mamy tutaj zobacz swoje życie jako rysunek naskalny. Nie wiem, co jeszcze tutaj wymyślę, ale sami zresztą zobaczycie.
Ok, słuchajcie, tak wygląda gotowy już obrazek. I nie za bardzo wiedziałam, co tutaj przedstawić, dlatego postanowiłam przedstawić coś takiego, czyli pierwotną mnie próbującą zerwać owoc z jakiegoś drzewa. Wiem, że nie wygląda to najpiękniej, ale no wiecie, starałam się, wygląda to mniej więcej tak, tak po prostu, taki po prostu najprostszy rysunek, także dajcie znać, co o tym myślicie i co wy byście rysowali, gdybyście mieli coś takiego zrobić. I już ostatnie zadanie na dziś. Stwórz własny układ planetarny. Nazywaj, koloruj, twórz. Jak widzicie, mamy tutaj różne planety i nie tylko narysowane tutaj. Także ja postaram się tutaj coś wymyśleć i za chwilę wszystko zobaczycie na przyspieszeniu.
Ok, jak widzicie, skończony obraz wygląda właśnie tak. Jak widzieliście, tutaj zrobiłam ten kosmos w klimacie takim bardziej w kolorach fioletu, takiego trochę różu z fioletem, coś w tym stylu. Ale też czerwieni, tam pomarańczu, żółci. No i tutaj mamy Gwiazdę Nadziei, planeta Tornada, planeta Wenus, planeta Brylant i gwiazda o nazwie Niko. No i tutaj mamy jeszcze słońce, także takie coś. I to by było w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli Wam się spodobało, no to zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. I pamiętajcie, że filmy teraz pojawiają się codziennie aż do 24 marca.
Cześć.